Elo. Chyba mi się udało zrozumieć, co się w zasadzie na Steamie Ale się wysłałem pięknie, nie? Fajnie, nie? No wiem. W miarę chyba udało mi się zrozumieć, co na rynku Steam się wydarzyło. Tak plus minus. Pi przez drzwi. No, odpowiedź nie będzie zbyt złożona, dlatego jedyne w sumie, co mi pozostało, to powiedzieć, że jest konkurs na małpie. Znaczy nie na małpie, ale w sumie to na Discordzie i organizowany przy współpracy z małpą, więc można się zgłosić. Pozdro. No i w sumie, <clears throat> gdybym miał tłumaczyć tę filozofię, to bym powiedział, że to jest cała filozofia tego, co się aktualnie dzieje. Że jest sobie po prostu autumn sale. No i tak jest. Całkiem to smutne, że takie wydarzenia mogą aż tak mocno wpłynąć na nasz rynek. No ale chyba trzeba się trochę przyzwyczaić do tego. Tak mi się przynajmniej wydaje. No nic. Nieco smutna żaba JPG. No ale miejmy nadzieję, że od 20 po prostu zacznie się stary, dobry rynek Steam. Zobaczcie w ogóle tą wywrotkę, co tu się wydarzyło. Przecież to jest niedorzeczne. To jest XD. Aktualnie najwyższy pik wahania to jest to, co wcześniej było standardową ceną. To jest XD. Ale jak odbije łobaben, to będzie wtedy jazda. To na tyle z tego filmu. Yo.